Wlej roztopioną ciemną czekoladę na ściany pierścienia cukierniczego. Schłodź przez 20 minut. Umieść herbatniki w misce blendera. Zmiel herbatniki. Przełóż zmielone herbatniki do miski. Pokrój masło w kostkę. Roztop w kuchence mikrofalowej. Wymieszaj zmielone herbatniki z masłem. Umieść mieszankę w formie z odpinanym dnem. Dociśnij dnem szklanki. Schłodź przez 20 minut. W rondlu wymieszaj cukier z proszkiem budyniowym o smaku waniliowym. Wlej mleko. Gotuj krem, ciągle mieszając. Podziel na dwie miski. Połam ciemną czekoladę na kawałki. Roztop czekoladę w kąpieli wodnej. Wymieszaj krem z jednej miski z czekoladą. Wlej kremy do różnych dzbanków. Do formy wyłożonej folią spożywczą ustawionej pionowo wlej krem z czekoladą. Schłodź przez 30 minut. Napełnij formę kremem waniliowym. Schłodź przez godzinę. Umieść kawę rozpuszczalną w misce blendera. Dodaj cukier. Wlej wodę. Miksuj, aż powstanie piana. Wlej pianę z kawy do szklanki. Podgrzej mleko w rondlu przez kilka minut. Wlej mleko do szklanki. Umieść spód z herbatników na talerzu. Wyjmij krem z formy. Umieść na spodzie z herbatników. Załóż pierścień z czekolady. Schłodź przez 35 minut. Kremowy i elegancki deser, który łączy w sobie hojne warstwy czekolady, kremu i chrupiących herbatników.